Cześć, siemano. Testuję sobie nagrywanie telefonem. Pytacie mnie na, na streamkach, jakiego mam kompa. No i w tym filmie powiem wam, jakiego mam kompa, jakie mam podzespoły, jak wygląda ten komp. Ten komp wygląda tak, w ten sposób. Z kablami zawsze mam problem. Bałagan z kablami. No więc tak, ile dałem za tego kompa? Za tego kompa, proszę Państwa, zapłaciłem siedem tysięcy czterysta. I co jest w środku? Tutaj mam na stronce, na moim YouTubeku. Jak sobie kliknę więcej, wszystko jest napisane. Procesor Ryzen siedem dziewięć tysięcy siedemset X. Karta graficzna R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, T I, T I, T I. Płyta jest ASRock. Pamięć Kingston Fury Beast Black trzydzieści dwa giga. Obudowa ENDORFY jakaś tam, nie wiem, wybierałem na ślepo tą obudowę. Zasilacz jest jakiś Cooler Master siedemset pięćdziesiąt watów ma. Aha, to już wiem, jakie mam. I tak się prezentuje mój komputerek. Może wrócimy z YouTube'kiem. Zobaczymy. Yy, narka.